Witam Państwa serdecznie. Nazywam się Jolanta Bańka. Zajmuję się hodowlą gęsi i sprzedażą w ramach rolniczego handlu detalicznego. Naszą hodowlę rozpoczęliśmy cztery lata temu od niewielkiego stada, pięćdziesięciu sztuk, ponieważ chcieliśmy się zorientować, na czym ta hodowla polega, jakie są po drodze przeszkody w hodowli, jak, jaki jest popyt na gęsinę. Także nasza hodowla się rozwinęła, co roku ją zwiększaliśmy o kilkadziesiąt sztuk, w tym roku mieliśmy około trzystu sztuk. I naszą gęsinę sprzedajemy, jak również przerabiamy produkty. Produkujemy kiełbasę z gęsi, pasztety, półgęski, zup, zupy, to znaczy czerninę, zupę na brukwi, jak i również żurek na gęsinie. No i naszym takim sztandarowym produktem to są pierogi z gęsiną i z jarmużem. Praca nas zadowala, ponieważ przynosi nam satysfakcję, jest popyt na naszą gęsinę. Są to gęsi hodowane w systemie tradycyjnym, na paszach naturalnych, gospodarskich, bez użycia koncentratów. Dzięki naszej hodowli i przetwórstwu produktów z gęsiny rozwinęliśmy markę rozpoznawalną w naszym regionie, Przysmaki ze wsi. W związku z tym też powiększamy asortyment, który sprzedajemy o na przykład półgęski konfitowane, o smalce naturalnej z przyprawami. Asortyment zup się również zwiększa. Także możecie Państwo nas spotkać również w kilku sklepach ekologicznych. No i oczywiście zapraszamy na Frymark Bydgoski, który odbywa się co tydzień w niedzielę. Tam jesteśmy zawsze z naszym asortymentem. Oprócz asortymentu gęsinowego mamy jeszcze inne przetwory owocowe i warzywne, które również tam sprzedajemy przy okazji.
Po moich doświadczeniach w hodowli gęsi polecam hodowlę gęsi przyzagrodowej, kołudzkiej innym rolnikom czy sąsiadom. Myślę, że można, mogliby spróbować i zobaczyć, czy ich ta przygoda będzie satysfakcjonowała. Ja uważam, że warto było zmienić profil produkcji ze zwierzęcej na właśnie gęsi. Nasz chów gęsi odbywa się w systemie otwartym, to znaczy mają one wolną przestrzeń, po której się przemieszczają, więc uważam, że są szczęśliwe, co często słychać w nocy, jak ze sobą rozmawiają. Także czasami nie dają nam nawet spać, tak, no, mają takie swoje amory nocne. Zachęcam Państwa do spożywania wyrobów z gęsiny, produktów, ponieważ są one bardzo zdrowe, są w naszym chowie są ekologiczne, a ponadto myślę, że, że jest to jedno z najzdrowszych mięs, które jest dostępne na rynku.